Wiemy, że wielomian w stopnia czwartego o nieznanych współczynnikach a i b jest kwadratem trójmianu kwadratowego p, przy czym nie znamy tutaj dwóch współczynników c i d, i na tej podstawie mamy obliczyć wartości współczynników a i b. Rozpocznę od podniesienia trójmianu p do kwadratu. Co prawda jest na to gotowy wzór, jednak tym razem wykonam to podnoszenie do kwadratu na piechotę, scalając x do kwadratu plus cx jako pierwsze wyrażenie p. To daje p do kwadratu plus 2 razy p razy d plus d do kwadratu. Teraz po wykonaniu kolejnych przekształceń dochodzimy do takiej oto postaci. No i mam tutaj takie dwa jednomiany drugiego stopnia ze względu na zmienną x, co pozwala wyłączyć x do kwadratu za nawias i daje taką ostateczną postać kwadratu wielomianu p. Z drugiej strony to, co otrzymałem, to przecież wielomian w, a dwa wielomiany stopnia czwartego będą sobie równe wtedy, gdy współczynniki przy tych samych potęgach x będą równe. To daje następujący układ równań. Dalsze postępowanie jest już wiadome, proste. Skoro d do kwadratu jest równe 9, no to d jest równe minus 3 lub 3. Ponieważ iloczyn c i d ma wartość minus 12, zatem c będzie miało wartość 4 lub minus 4. Aby obliczyć b, podnosimy c do kwadratu, co w obu przypadkach daje 16. No i teraz albo odejmujemy od szesnastki szóstkę, albo dodajemy do szesnastki 6, co daje 22. Aby obliczyć a, podwajamy c. Stąd taka odpowiedź.